Siema, tutaj Łukasz Łuki-Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
Dzisiejszą kawę od razu zaczynamy od dużych, prywatnych ogłoszeń. Przemo, co u Ciebie w życiu się zmieniło ostatnimi czasy?
Mm, no, już nie jestem na keto, wiesz?
Dobra, to tam nie jest ważne <laughs> w zmyślaczu.
Y, ale to prawda, ym, no, urodziła mi się córka.
Uuu, fajerwerki.
W postprodukcji coś można byłoby dodać.
Spróbujmy.
Tak, urodziła się w trzynastego kwietnia, to był poniedziałek, nie, wtorek chyba, w moje imieniny.
trzynastego kwietnia. O, ty obchodzisz imieniny? A ty jesteś, bo ty jesteś starszej daty.
Ja nie, ja nie obchodzę, ale moi rodzice obchodzą i do mnie dzwonią, bo dziadkowie i... No, ale, ale urodziła się, jest zdrowa i, um, i będziemy grać pewnie z nią planszówki niedługo jakieś na pewno.
Nawet... <laughs> Lada dzień. Maja Ciemniejewska siada przy stole.
Tak. Tak, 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 tak. Z żoną w połogu i gramy, nie?
I gramy, no.
<laughs> Na siłę po prostu, ale...
Przesuwaj pionki przynajmniej powoli.
<laughs> Tak, tak, tak.
Przemysławie, gratulujemy Ci w imieniu swoim, w imieniu um, mojej rodziny, w imieniu widzów.
Czy dostanę jakąś wyprawkę od firmy?
Mm, dostaniesz dzisiaj pierwszą grę do kolekcji, do grania z dziećmi.
O, okej. Jakoś wybrnąłeś, Łukasz, nie? <laughs>
E, ale zawsze warto postawić kogoś pod ścianą i zażądać prezentu.
Ale Łukasz, to jest, wiesz, właśnie o to chodzi. Czy ty, czy twoja firma prowadzi taką prorodzinną tutaj, wiesz, nie? Politykę trochę, nie?
Mniej niż inne <laughs> może urzędy.
Wiesz, no na święta karpia, nie? Jakieś bony i coś, rodzinne i tak dalej.
A że dostaniesz te... Będziemy myśleć o bonach na święta. Przyznam szczerze, że nie myślałem jeszcze o bonach na święta, ale może od tego roku. Ehm, tak czy siak, opowiemy dzisiaj Wam o Kamiennej Mandali.
Mhm.
Chwilę też jeszcze o nowych grach od Egmontu.
Mhm.
Ale zanim to ogłoszenia, komentarze, pytania, co tam nasi widzowie przemopiszą.
Tak. To zanim przejdziemy stricte do komentarzy, to odniosę się tak ogólnie do nich, nie wywołując nikogo mocno spośród całej grupy i zachęcam, żeby zapoznać się z komentarzami, jeżeli kogoś interesują aplikacje, które polecali nasi widzowie do tego, żeby właśnie spisywać sobie różne statystyki z grania w gier.
Tak. A. Tak. W co grałem, ile grałem i tak dalej.
Tak. I niektóre, w sensie tam padło hasło, że dobrze, żeby taka dobra apka była w jakiś sposób połączona z B G G i żeby to wszystko fajnie śmigało. Ktoś tam mhm. nawet jest w trakcie tworzenia takiej, bez programistą, więc może niedługo coś też fajnego się e, e, pojawi. E,
Mnie nie ciągnie do notowania, w co grałem i ile, przyznam szczerze, ale rozumiem, że to daje fajną satysfakcję, że widzę w to i w tyle, jeszcze sobie robię wykres na końcu roku.
tak. Tak. Tak.
Kurczę, może kiedyś się wkręcę w robienie sobie wykresów.
Wiesz co, mnie ciągnie, ale nie w każdą grę. W rzadko którą grę by mnie ciągło, ale na pewno ciągnie mnie w gry, w które z moją żoną męczymy bardzo.
I wtedy sprawdzasz, że już doszliśmy do...
No tak, bo jak coś otwierasz raz, dwa, trzy razy, nie? I rzadko, no to to nie jest takie... Ale na przykład bardzo jestem ciekaw zamków Burgundii. Kto jest lepszym tutaj burgundiarzem? Ja czy moja żona?
Aha, że wyniki w sumie takie, okej.
No i statystyki, jakieś tam inne porównania, więc to jest...
I jaka strategia i potem wychodzi, że zawsze trzeba iść w różnorodne owce.
Tak.
Dużo, dużo owiec.
Albo na przykład, że, że zawsze wygrywasz taką planszą, nie? Albo te, te plansze są może lepsze czy coś, nie?
A, o matko.
Więc Um, no fajnie, wiesz, może jest jakaś opcja, żeby sobie zrobić zdjęcie z każdej partii.
I, i zapisać, i potem przeglądasz taki album, o, Zamki Burgundii, patrz, jak wtedy, patrz wtedy, o, ale wynik fajny i tam cała galeria.
Hi. No. No, patrz, a patrz ile miałem punktów, jaki wynik, no jak to zrobiłem, no.
Dobra, więc świetny pomysł, Przemo, takich, takich spotkań i wspomnień ci życzę z żoną.
A to same świnie i tak. <laughs> Taki, tak, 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 tak.
E, aczkolwiek album pewnie, album z dzieckiem mi się wydaje, że będzie ważniejszy jednak niż album z rozegranych partii.
A jakby miał taki, wiesz, album rodzinny otwierasz, a tam właśnie my i zamki Burgundii, połączyć to jakoś?
O, patrz, jak to fajny układ.
O, no, <laughs> to jest dobre.
Dobra. To jest bardzo dobry pomysł do zrobienia.
Do zrobienia, tak.
Przemo, zachęcam cię.
Mam myślę, że ktoś już ma, naszych widzów już to ma.
Poza, poza godzinami pracy zachęcam cię.
I wiesz, i masz na przykład ścianę, tak, że są ramki z zdjęć i tam są też wciąż, wiesz, nie?
A, płyniemy. Dobra.
Ale rozumiesz, o co chodzi?
Ja, ja rozumiem, oczywiście.
Da się mieć bardzo geekowe mieszkanie, bardzo. E, dobrze, e, a propos jeszcze komentarzy niewywołujących, e, takich z grupy, niewywołanych, no to e, jak tam, jak tam Tytani, bo ponoć już są na kontynencie naszym europejskim tutaj i coraz bliżej, coraz bliżej święta.
Mhm. Tak. W momencie, kiedy to nagrywamy, to oni już dopłynęli do Hamburga i stoją na cle, więc pewnie lada, lada moment ym, kontener doje, dotrze, y, czy ten transport dotrze do naszego centrum logistycznego, z którego po wstępnych przygotowaniach, bo to też tam chwilkę zajmuje.
Mhm. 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 My mamy nasze centrum logistyczne w Niemczech?
Ono, nie, nie, to jest w Polsce i ono nie jest nasze.
Bo myślałem, że ja nie zdawałem sobie sprawy z rozmiaru firmy, Łukasz.
Nasze w sensie korzystamy z niego.
Nie.
O większą wyprawkę na święta zażądasz, nie?
<laughs> To, no, to ty taisz przede mną jakieś rzeczy. Nie? Nasi ludzie w Niemczech. No dobra.
Więc nie, to jest oczywiście... I prawdopodobnie pod koniec tego tygodnia, nie tego, w którym jesteśmy, tylko tego, w który zaraz wchodzimy, wysyłka się rozpocznie, więc już też nie możemy się doczekać.
Mhm. Yy, poczułeś...
Mo- mój syn, mój syn czeka.
Tak? Czeka? Mój?
I wie, że płynie, więc mówi...
Ale czeka cię i tak cię troluje? Tata, gdzie są Tytani?
Nie, pyta. Nie, nie, nie męczy, ale pyta.
A ty mu wysyłasz y, ten update'y i linki do, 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 do trackowania, no.
Update'y. Sprawdzaj śledzenia. Więc Michał, Michał z, zasmakował Tytanów i teraz pyta, kiedy przypłyną.
Tak.
Ja mówię, że płyną. On mówi, już przypłynęli. Ja mówię, przypłynęli, ale dopiero zaraz jeszcze muszą wy- rozpakować.
Ale czyli on nie tylko, nie tylko zasmakował Tytanów, ale też crowdfundingu.
Troszeczkę tak, tego oczekiwania i emocji.
Hmm. E, ale co, poczułeś się tak trochę, że jesteśmy już na lądzie, zeszliśmy z wody, i już jest stabilnie, już wiesz.
I, no stabilniej niż na morzu na pewno, prawda?
No, no tak, tak, tak.
Ale Przemo, słuchaj, jak to się mówi? E, tak, podobno wiara w przesądy przynosi pecha.
Mhm. Mhm.
Chociaż to jest też przesąd. Tak czy siak, no wciąż wszystko się może zdarzyć, gdy głowa pełna marzeń.
<laughs> No.
Mam nadzieję, że niedługo Tytani już będą u was i będziecie sobie mogli ich sprawdzić, napisać, co czujecie i dokładnie.
Jak wam się to podoba? Dokładnie. Dobrze, a jeżeli chodzi o Wiedźmina, jak już tak jesteśmy przy grach naszego formatu, no to pytanie, zawsze są jakieś pytania o Wiedźmina, na niektóre po części troszkę odpowiadamy w filmikach, które już się pojawiły, ale dzisiaj się pojawiło pytanie, w jaki sposób przemieszczamy się po planszy.
Mm. Mhm. Mhm. A bo pokazaliśmy mapę. Bo pokazaliśmy...
Pokazaliśmy na początku fragment, Novigrad chyba z tego co kojarzę, podjarka totalna, ja sobie tam oglądałem, sobie tam chodziłem w Novigradzie.
Mhm. Tak. I czytasz i patrzysz na mapę.
Novigradzie.
I pokazaliśmy już całą, oczywiście, yy, to tylko mapa jest, więc tam jeszcze pomiędzy tymi lokacjami trzeba stworzyć graficznie ścieżki i tak dalej.
Mhm.
Ogólnie, tak jak zapowiedzieliśmy, troszeczkę dłużej to zajmuje niż planowałem, ale mam nadzieję, że w najbliższym tygodniu, czyli tym, w który teraz wchodzimy, yy, pojawi się film, gdzie już pokazujemy kilka ruchów, czyli takie flow gry, można powiedzieć. I tam jakby większe rzeczy, mam nadzieję, się wyjaśni.
Mhm, mhm.
Taką mam nadzieję.
Mhm, mhm. A mam to tak, takie pytanie, teraz sobie pomyślałem, pieniądze są w grze, prawda?
Tak.
I to są nowigradzkie korony? Czy to jest jakaś inna waluta?
No, żeby uprościć system y, walutowy w rozległym świecie, to po prostu no, jest to złoto.
Mhm. Jest to po prostu złoto.
Tak.
Okej. No dobrze. No w sensie złoto też, złoto też występowało, prawda, w takiej postaci, no bo te monety raczej złote nie były, ale że okej.
Tak to, tak to, tak to z C D Projektem wymyśliliśmy. Ale to jest złoto, że monety i nazywa się złotem po prostu.
Okej, okej. No dobrze. Um, okej, więc przechodzimy.
Mnie tu grillujesz. <laughs>
Tak, grilluję cię, no bo jest, wiesz, Łukasz, ja jestem, ja jestem teraz, no, jestem w momencie, w którym no, Chrzest Ognia, to jest ta, ta część, i um, spotkali Cyrulika i z tym Cyrulikiem już idą sobie gdzieś tam i chyba jest kwestia teraz, że wampira próbują e, tam gdzieś tam złapać.
Na bieżąco z lekturą. Mhm. Mhm. Mm.
I, i no, taka sytuacja, więc pewnie wiecie, w którym jesteśmy momencie. Niektóre rzeczy mnie bardzo dziwią, jak sobie słucham, bo słucham, a niektóre mniej, no ale mniejsza. Dobrze, komentarze, Łukasz, o to, o to pytałeś. Um, więc teraz tak. Dlaczego nic nie było o brzdęku? Um, <laughs> to jest pierwszy komentarz. Um, no bo nie zawsze musi być coś o brzdęku, wiecie?
O!
To nie, nie chodzi o to, że to jest brzdęk tutaj najważniejszy i nie będę już nic o brzdęku mówił. Brzdęk.
W tym odcinku oczywiście, bo za tydzień pewnie pokażemy dodatki nowe.
Tak. <laughs> Um, dobrze.
Nie, wy, nie, wy, nie wyjdziemy z tego nigdy, moim zdaniem.
Ale, ale czy to jest moja wina, Łukasz? W sensie wiesz, że gdyby to była...
My będziemy siedzieć, siwa broda, ty.
Wiesz, że, wiesz, że Brzdęk to nie jest moja ulubiona gra, myślę, tylko po prostu co chwilę coś wydają.
Dobrze, idźmy dalej.
No i po prostu to co chwilę trzeba o tym mówić i coś... Ja bardzo lubię Brzdęk, ale...
Dobrze, już za dużo, już, <laughs> już dalej. Ty masz na pewno, ty masz na pewno płacone od hasła.
Da się mówić, da się, Łukasz. <laughs> No, dokładnie, bo to jest S E O tak działa, wiesz, później filmik bardziej złapią. Karol Zastanawia się, czy słyszeliśmy kiedyś o poczcie planszówkowej.
Mhm.
Nie wiem, czy ty słyszałeś?
Słyszałem.
Um, tak?
Wzięliśmy w tym udział. Valhalla na pewno, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo ja nie zawsze wszystko pamiętam i wiadomo, mózg czasami płata figle, ale Valhalla brała w tym udział i krążyła gdzieś między graczami.
Mm.
To organizował Tomek z byłej, z Lucrum, teraz Rebel.
No, bo, te, no bo ja tylko w, w dwóch słowach powiem, o co chodzi, że po prostu um, wysyłamy gry jako wydawnictwo do organizatora, organizator rozsyła te gry do ludzi, którzy by brali udział, oni trochę grają i później wysyłają dalej.
I grają. Fajny pomysł, no w sensie to jest na pewno fa- teraz fajny pomysł, jakby alternatywa dla konwentu teraz, czyli wydawca, tak jak na konwencie daje grę, żeby pograć, to teraz daje grę, żeby ludzie też w nią pograli, tylko tam, gdzie mogą, jestem za, jakby taka, jak się ktoś do nas zgłosi, to jesteśmy za.
Mhm. Tak. Tak. No ale to czy, czy mamy pocztę planszówkową, tak? Ale czy w takim razie potrzebujemy też policję planszówkową?
Dobrze, <laughs> idźmy dalej.
No w sensie, no ktoś nie odda. Sprzeda na Allegro, przychodzą do niego gry i co, co się dzieje?
A, to prawda.
Policja planszówkowa musi być. No pukamy i dzień dobry, proszę oddać, tak? No, no w sensie ja się po prostu zastanawiam, jak to działa, ale rozumiem, że opieramy się na zaufaniu graczy i to po prostu działa.
Ach. Tak, opieramy się na zaufaniu.
Okej, dobra, ja ci pomagam, Łukasz, odpowiadać na moje tutaj um, zaczepki.
Zaczepki.
Natomiast teraz w kwietniu startuje czwarta edycja. Czy planujemy wysłać coś? Może Tytanów?
W kwietniu, z lat, jak startuje lada moment, to to się może nie pokryje nam z dostawą?
Zobaczymy. No zobaczymy. Dobrze, e, więc ja być może już to kiedyś słyszałem o tym, ale zapomniałem i to jest ten, jak ten film, co drugi raz oglądasz i wow.
Hmm.
Um, Bakalia sto sześć kropka p l. Brzmi jak tablica rejestracyjna? Trochę? Czy jest szansa na to, aby odcinki kawy pojawiały się częściej, codziennie, no chociaż co drugi dzień, bo to trzydzieści minut to za mało. Łukasz, czy ty, ty jesteś w stanie coś poradzić?
Nie. <laughs> Nie.
Możemy po, po, na, nagrać dłuższy i podzielić na małe, zrobić taki serial. Albo sobie stopujcie. O, oglądasz kawę, pięć minut pauza, jutro dokończę.
To jest dobry pomysł.
Tak?
Bardzo. Ale na pewno możemy to pytanie rozciągnąć, żeby Bakalia miał więcej lub miała słuchania tego odcinka tutaj.
Mhm.
Na przykład.
No, dlatego ja cały czas tak przeciągam i mówię o głupotach, Łukasz.
Mm. A tak, a ja tak bym lądował i gdzieś tam.
Ja wiem, że ludzie chcą więcej, wiesz, że to czuję, że jakby, nie?
A ja właśnie na odwrót, dokładnie, no.
Że mniej. A, no i dlatego my razem prowadzimy ten kanał. Jak jest jeden z nas, to wie, przeciągamy.
No, Kamienna Mandala.
Ale Łukasz, jeszcze nie wolno, bo jeszcze są komentarze. I teraz tak, uwaga.
Mhm.
E, to nie zawsze jest tak, że są pozytywne komentarze, Łukasz, i nie zawsze jest tak, że jest miło i fajnie, więc sobie nie wyobrażaj.
O, o. O, o.
E, bo komentarz, e, zaraz ci powiem od kogo. E, Mój informator już w dzień zapowiedzi doniósł mi, że i owszem, Stary Świat będzie grą fest drogą. Od tej pory na obiad zawsze jem jeden worek ryżu z żoną na pół, jedno piwo na pół, a boczek to sobie kompletnie odstawiliśmy.
Bedni.
Więc tak, Bernie to napisał, więc jakby też tam napisał na końcu, tylko mi się ucięło, że, że chwilówkę bierze później, bo pieniądze już ma odłożone i, i można?
Bierze chwilówkę. Ten komentarz we... Czy ten komentarz wygrywa konkurs wtórny?
Nie.
O, masakra! Ale ty jesteś, ale ty jesteś ostry.
Bo napisał jeszcze, napisał jeszcze, że dobrze, że Łuki czyta książkę o projektowaniu gier, może w końcu wyda coś dobrego, bo do tej pory kupował e, gry z uprzejmości od razu, od razu, czyli bez czytania, e, wywalał ze środka komponenty i trzymał tam buty lub skarpetki. To oznacza, że robimy świetne pudełka, kurczę.
To w ogóle...
Okładki mamy mega.
Ale jeżeli on bierze wszystkie gry dotychczas moje, no to w Pizza X X L na, no jedna skarpetki się zmieszczą. To to jest dziwne. Ale szanuję.
Może, może ma dziecko, może takie małe dla dzieci?
I to też nie jest komentarz zwycięski?
Nie. Bed, Bedni za dużo wygrywa, on po prostu pisze dużo komentarzy, ale umówmy się, Bedni, no jakby wszystko ci wysyłamy, no.
Aha.
Um, wygrywa dzisiaj komentarz, dlaczego nie było nic o brzdęku.
A.
I jest znowu coś o brzdęku, no ale wygrał, wygrał Łukasz, no co ja poradzę? Ja nie chciałbym już mówić o brzdęku.
Ale jakie było pytanie wtórne?
E, no, jakie było pytanie, Łukasz?
<laughs> Jak ty, jak ty dajesz odpowiedź,
Bo to jest też mój konkurs wtórny, że wiesz, nie?
ym, no, zadaj jakby, zadaj jakieś pytanie o brzdęku.
O, Łukasz, no to się już, już od tych wstecznych konkursów już się prostują fałdy na mózgu po prostu.
Tak, ale bo, bo ty, ty wybierasz pytania, a masz wybrać odpowiedzi.
Tak.
Na przykład, czy cieszysz się, że Łukasz czyta książki o projektowaniu? Tak, bo w końcu będę, będzie robił dobre gry, na przykład.
<laughs> Na przykład, na przykład.
<laughs> Ale nie, nie, dobrze, trzeba wybrać.
No Łukasz, bo, bo ja ci tak.
Ale jak, jak się nazywa osoba, która wy, zwycięskie pytanie zadała w ramach Tomasz B, napisz do kontakt małpa uwookiego kropka p l.
Tomasz, Tomasz B. Tak.
I, i teraz zaczniemy dzisiejszy, ym, dzisiejsze omawianie nowych gier.
Tak.
Sprintowe, ale, ale tu mandala z nami leży od początku.
Łukasz, tobie się wydaje, że będzie szybko.
Od prezentów.
Wyciąg- przeciągnijmy.
Wyprawka. Basia w zoo.
Tak?
Nowa gra od Egmontu dla dzieci cztery do dziesięć, do, do, do sto cztery.
O! Mhm.
Czyli już wiesz, królowa Elżbieta zaraz nie będzie mogła, ale...
<laughs>
<laughs> Ale...
Łukasz! A dużo osób na świecie nie będzie mogło.
Ale... Ma, ale Maja będzie niedługo mogła.
I też za, jak się, jak Elżbieta zejdzie z tronu, to Maja wejdzie.
Mogła. Więc nie, uwaga, tego nie wiemy, ale ostatnio grałem w to z dziećmi.
<laughs> Po prostu.
To jest nówka sztuka dla ciebie, proszę.
Mhm.
I gra jest bardzo fajna.
Mm.
To jest gra w typu memory, ale zupełnie nie memory, bo jest tak naprawdę ryzyko. Mamy zakryte zwierzątka i odkrywasz i dzieci same decydują, czy bezpiecznie wychodzą, czy ryzykują dalej.
Mm.
I to jest naprawdę ciekawe obserwować ich i ich emocje, jak się nie uda.
Tak. Mhm. Tak.
Eunika czasami widzi, widzę, idzie po prostu, ja mówię pięć, pięć to już jest dużo, już bierz, bierz, ona idź na całość, cyk.
Ona idź na całość, idź na całość.
I Michał tak samo.
I bramka numer pięć i Fiat Dolbo jakiś tam.
I wiesz, i Michał na przykład zaczyna od tego, że się na tych samych wywraca, a potem mówi, a potem następna partia, spokojnie, po dwa, na pewniaka.
Hmm. A Michał, Michał się sparzył i...
Tak, no więc bardzo i naprawdę dzieci, jak usiedliśmy pierwszy raz, graliśmy cztery razy.
Mm.
Usiedliśmy drugi raz, trzy razy, także siadło.
Mm. Hmm.
Polecam, Basia w zoo.
Ale to też myślę, że fajnie może, bo zrozumiem, że to są takie karty, tak? Że to dla Mai może być takie kontrastowe, pokazujemy obrazki.
Tak, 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 tak. No, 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 no.
Powoli. Drugi prezent, Przemo, wyprawka.
Dziękuję. O!
Tutaj, ym, no, no to już mniej dla Mai może powiedzmy.
Też dla Mai?
O, dla Izy. Push prezent to się nazywa w świecie.
Iza push prezent, tak.
dziesięć plus.
Mm, Iza ma więcej.
Iza się tu wpasowuje.
Wbrew różnym <laughs> opiniom.
<laughs> Więc Łąka, bardzo fajna gra od Rebela. My już o niej mówiliśmy, więc nie będziemy o niej mówić znowu, ale teraz już przyjechała taka wersja finalna.
Tak. Mm. Łąka, bar, moja żona bardzo lubi łąkę.
No i proszę bardzo, trafię do was. I ostatnia...
Mm. I dla mnie?
Nie, osta... <laughs>
<laughs> To Łukasz, nie?
No, poczekaj, mogę, da mogę dać ci tego samego brzdęka, co już dostałeś.
Ale ostatnio było dla mnie. Ostatnio było dla mnie i to nawet ktoś stwierdził, że gry bez prądu, a jednak z prądem.
A, uuu.
A?
Mm. Eee, I tutaj tylko pokazuję, że przyjechał zestaw do walki z zombiakami.
Zestaw do walki.
Ja go otworzę, ale delikatnie, bo ja chcę go dzieciom dać.
A. No tak, no bo to jest, nie? Istotna rzecz.
O, tu, Michał i Junika tu są zaadresowani. O kurczę.
Michale Euniko. O kurczę, no.
Ale ci wydawcy pod włos, co biorą? Sprawdzają, jak dzieci mają na imię, ale super, bo to jest Zombie Teens.
Mm.
Czujesz? To jest Zombie Kids, ale kolejna wersja, a u nas Zombie Kids siadło bardzo.
Nastolatki. Ewolucja. Mm, ale czy, to, czy tutaj są jakieś takie praktyczne pomoce?
To też jest żywność jakaś.
No tak, no bo to jest żywność, no bo tutaj przetarte mango.
A że da, dodaje siłę, żeby walczyć z zombie.
A, i co tutaj są? Bakalie.
E, to może nie wszystko wróci.
No tak, no wszystko, ale to wszystko.
Nie wszystko do dzieci dotrze, moim zdaniem.
Orzeszki, no umówmy się, Łukasz, banany bym sobie zjadł, ale...
Ale to nie jest, to jest dla Michała i Euniki. I, i dla... Minus to ojciec w, w trasie zje.
Ale co, ale zrobisz tak, że po prostu im to otworzysz, czy im namalujesz, że słuchajcie, zombie nas atakuje, tu jest takie pudełko specjalne i się my musimy teraz bronić. To można połączyć od razu z schowaniem się, wiesz, faktycznie.
Ja, ja się przebiorę za zombie.
Albo zaproś mnie i ja będę zombie i ja będę was szukał po chacie.
Coś, na, wiesz, żeby nie przestrzelić, nie? Bo potem, żeby nie było koszmarów.
Tak, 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 że będzie później, no w sensie, no.
Słuchajcie, zanim... Yy, I już teraz wam pokażemy, coś wam pokażemy. Yy, Kamienna mandala za sekundkę.
Rozwaliłem.
Znów sprintem małe gry. Yy, Criss Cross.
Tak.
Jazda, ale najpierw ja w dwóch zdaniach o kaczkach.
Ty powiedz o kaczkach, ja powiem o Criss Crossie.
Więc kaczki, gra karciana, gdzie mamy kaczki z numerami i kolorami. Mam rękę, zagrywam karty. To nie brzmi jakoś bardzo, ale potem dobieram i muszę kombinować, skąd dobieram. Czy z odrzuconych niektórych po sąsiedzku, czy z talii.
Mm.
Więc ty, jak odrzucasz, to wiesz, aha, czy woźniak to będzie chciał zabrać. I po drugie, <laughs> gdy to zagrywam, to chcę się pozbyć kart z ręki, ale chcę trzymać w miarę mocne, ale sumę nie za dużą. A, czyli jak to się nazywa, jak to opisali? Taktyka i ryzykowanie. I to jest tego typu prosta gra karciana dla...
Mm. Ale umówmy się, Łukasz, trochę do Valhalli kaczki idą.
A, że do... I, i jak punktujemy, to kaczki idą do Valhalli. No, w sensie zakryte w stos, to Przemo tak nazwał, że to są kaczki z Valhalli. Eee, fajna, prosta gra, taka właśnie zarządzanie ręką, zdobywanie punktów, e, Troszeczkę może na, na w klimacie tego na fali, no ale w inny sposób to działa, więc kieszonkowa, mała, polecam.
Tak. Nie wcale taka łatwa. E, Chris Cross, e, czyli Chris i Cross. Chris to jest y, Krzysztof po angielsku, a Cross, a Cross to jest po prostu krzyżyk.
Imię, imię męskie, Chris Pratt, no. Krzyż.
Dokładnie.
A, no bo Chris Cross to znaczy chyba, że wykreślam coś? Przecież to jest tytuł polski.
Bo to jest kostka, kostka i krzyżyk.
O czym ty mówisz? Kostka i krzyżyk. Po naszemu czytaj, Przemo.
Tak, kostka i krzyżyk. E, e, bardzo em, przyjemna gra. Uwaga, dostajemy po jednej karteczce takiej do wykreślania. Każdy, tutaj mamy dwa notesy. Jak się skończą, to można sobie ze strony Egmontu pobrać P D F i sobie grać dalej. Ołóweczek, dwie kostki, każda kostka jest taka sama, na każdej e, ściance jest inny symbol. Rzucamy, zawsze mamy dwa symbole e, i musimy je narysować w odpowiednich miejscach na naszej karteczce. One muszą być obok siebie, ale nie muszą się stykać z tym, co już mamy.
I w ogóle mi się to kojarzy całkiem, przyznać muszę szczerze, z czymś typu King Domino, chyba nawet Duel taki było, czyli dwie kości i one nam tworzą kafelek.
Mhm.
I jakby ten kafelek gdzieś musimy sobie wpisać.
Tak.
No to będę tydzień temu mówiliśmy o Dice Trisie.
Mhm.
Inaczej, ale też kości i też wykreślanie oddaje głos.
Tak, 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 tak. Jak ktoś lubi, to, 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 to bardzo mu się to spodoba. No ostatecznie, tak jak mówię, zapełniamy sobie tą naszą karteczkę, e, możemy sobie dowolnie obracać jakby tym kompletem dwóch symboli.
Mm.
No i e, bardzo prosta punktacja, każdy pion i każdy poziom, na końcu sprawdzamy, e, ile symboli takich samych obok siebie udało nam się stworzyć i im więcej, tym więcej dostajemy punktów.
Tak.
Jest wersja zaawansowana, która dodaje jeszcze tam dodatkowe opcje. Prosta skreślanka, ale wcale nie taka banalna i, i trzeba trochę pomyśleć. I bardzo sprawna taka, nie?
Tak, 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 tak. No szybko to i szyb, także można to bar traktować naprawdę jako taką dwu- czy pięciominutowy przerywnik, albo po prostu zagrać sam więcej rund.
Mhm. Tak. Tak. To obok kładziecie sobie pomiędzy wrzuć na tacę, a pomiędzy właśnie jakimiś innymi skreślankami, e, czy miasto Tiny Town na przykład też skreślanka. No taka półka skreślanek.
Tiny, Tiny Town?
Tak dobrze powiedziałem? Źle powiedziałem.
No ale...
No ale wiadomo, o co chodzi.
Welcome to, ale Welcome to to jest duża skreślanka, a to jest, a to jest mikro skreślanka.
Duża skreślanka, a to jest mikroskreślanka, ale wciąż skreślanka i skreślanki są bardzo fajne.
No i na koniec, nie taka wcale mała gra,
Tak. A mandala oryginalnie była dużo mniejsza.
a ta taka mandala karciana.
No.
No właśnie, tu mamy ma- kamienną mandalę.
Mhm.
Yy, kamienną, wskazując na to, że mamy tutaj takie kamienie.
Tak. Przyjemne.
Przyjemne bardzo.
Taki plastik twardy.
I teraz jak już widzimy te komponenty, to automatycznie mamy skojarzenia coś w kierunku Azula.
Tak.
Od razu.
Komponenty też taki sam plastik, nie?
No w sensie jakby widzimy, że mamy, za, mamy coś wizualnie atrakcyjnego.
Gruby, fajny. Tak. To mogły być kartonowe żetony i to było minus piętnaście do tej gry, nie?
Dokładnie. Dok- nie wiem w jakiej skali, ale to by było.
W skali dziesięć.
No i od razu widzimy też, że e, będzie to gra, w której, w której mamy te komponenty, ale całość jest grą raczej rywalizacyjną, logiczną. Czyli też tak jak Azul.
Tak.
Widzisz?
Ostatnio zresztą w Azula sobie odświeżyliśmy. No więc, no więc jak, jak to wygląda, jeśli chodzi o kamienną mandalę?
Ja też z żoną gram. W trójkę.
Mamy, y, gracze w, będą w naszym wypadku na zmianę zdobywać te kamienie i ustawiać je w stosach u siebie. E, I tak naprawdę ta, ta, jeśli chodzi o tą mandalę tytułową, to to chyba jest tylko mandala.
Mhm.
Tak naprawdę.
Bo, bo, bo mandala to w ogóle to jest jakieś słowo, które coś oznacza.
Tak.
To.
Chyba to taki kształt na przykład, taki...
Bo tam są też takie dwa kółka na ręczniku.
No właśnie. No więc, ale tutaj ten temat i ten tytuł
Nie, nie wypowiadamy się, nie jesteśmy...
ekspertami. Ten temat i ten tytuł, one się właśnie mniej więcej kończą w, w momencie, kiedy zaczynamy grać i to nie jest złe, no trzeba się na to nastawić, tak?
Tak. Tak samo jak w mandali tej mniejszej. Tam są po prostu dwa kółka i...
Tak jest. No i teraz tutaj mamy od dwóch do czterech graczy tą rozgrywkę i ona trwa rzeczywiście trzydzieści czterdzieści minut.
Mhm. Mhm.
I albo pobieram ka- stąd kamienie, albo punktuję coś u siebie. I jak pobieram, no tutaj mamy takie piony i te piony mają symbole i są dwa różne symbole na tych pionach. I gdy się poruszam, to biorę dookoła wszystkie kafle z pasującym symbolem, niezablokowane przez inny pion. I teraz to może nie brzmi jakoś bardzo intuicyjnie, no ale zasadniczo zdobywam kamienie i układam je gdzieś u siebie. I myk polega na tym, że te piony ruszając się będą nam różne rzeczy blokowały, odblokowywały i odkrywały.
Tak.
I druga kwestia jest taka, że na mojej planszetce mam pięć pól i każde z tych pól inaczej punktuje. Więc układam tak, no, staram się z przemyśleniem to robić.
Mhm.
I trzecia kwestia jest taka, że jeśli nie biorę, to mogę zdecydować się, że punktuję, ale żeby punktować, to punktuję wszystko jednego koloru. Z góry.
Mhm.
I to zdejmuję. Czyli na przykład mam tutaj na wzgórze stosu różowy, tu różowy, tu żółty, tu różowy, no to stwierdzam, trzy różowe zdejmuję. I tu się odkrył żółty pod spodem, a może zaraz żółty zapunktuję. No i dodatkowo y, musimy sprytnie zbierać, stawiać, punktować i tutaj jeszcze mamy premię, jak wykładamy te kafle i jeszcze mamy misje sekretne.
Tak. Mamy.
I wydaje się być tego, to się wydaje być, wydaje się być tego dużo i przyznam, że tego jest więcej, jeśli chodzi o zasady, niż na przykład w Azulu jedynce, ale wciąż to jest taka
Mhm. Mhm. Jak zaczniemy grać, to nie czuć, że to jest jakaś bardzo skomplikowana gra.
nieczuć. Jakie, Przemo, masz uczucia, wrażenia po Kamiennej Mandali?
Bardzo pozytywne. Myślę, że to jest właśnie e, podobny właśnie klimat myślenia, co, co Azule, co, e, co, co wcześniejsza Mandala, chociaż jest to w tym przypadku trochę bardziej rozbudowana gra.
Mhm. Tak, bo tam, szczególnie, że tamto wcześniejsze to też jest dwuosobowa karcianka, to trochę inny, inny typ gry, nie?
Tak. Mhm. Mhm. Tak, ale bardzo, bardzo przyjemnie się myśli w kontekście tego, że no właśnie mamy trzy kolory, dwa symbole, Cztery, przepraszam, cztery mhm.
Mhm. Cztery kolory.
kolory, dwa symbole i potencjalnie nas będą blokowały różne piony, więc, ale, ale plansza też mała nie jest, więc no, raczej nie czuję się tutaj zablokowany.
Tak. Szczególnie, że nie zawsze, że ruch dla mnie korzystny to jest bardzo różna rzecz oznacza.
Tak. Dokładnie.
Czasami kolor, czasami li-, ilość.
Tak, czasami chcę, wystarczy, że mm, potrzebuję jeden konkretny kolor, nawet musi być jeden.
Nawet musi być jeden, a jak, a ja biorę wszystko, tak?
Mhm.
I wtedy myślę, no nie chcę iść tu, bo mam dwa, a ja muszę jeden, po-, znaczy czy potrzebuję.
Tak, za dużo. Mhm. Tak, dokładnie tak. Więc po jakimś czasie niektóre kubki się skończą, więc też sytuacja się na planszy zmieni. No i jakby ja rywalizuję z Łukaszem, bo on nie może przyblokować albo może mi coś odblokować. Ja mogę to totalnie olać, ale może mu pomogę, a mogę mu coś jakby brać to też również pod uwagę.
Mhm. To jest, i to jest warto. W dwóch graczy da się sporo zarządzić tym, znaczy na, na co pozwalam, tak?
Mhm.
I obserwować twoją sytuację pod kątem punktacji i wyścigu. Także to jest też fajne.
Tak. Tak. No i jakby to, to budowanie tych tak naprawdę stosów jest w pewnym sensie przeze mnie zaplanowane i wykreowane, a w pewnym sensie trochę to się dzieje, bo nie jestem w stanie myśleć o wszystkich rzeczach naraz, nie? Ja sobie powiedzmy zaplanuję to, że chcę sobie wziąć jakiś stos i tam pierwszy kafel będzie na górze, ale już nie zaplanuję sobie, co tam jest pod spodem, jak to wpłynie na kolejne rzeczy.
Mhm.
Raczej po prostu ta sytuacja mnie zastanie, ja muszę na nią jakoś zareagować, muszę do tego coś dobrać.
Tak.
Więc jest to połączenie takiego planowania i tego, że ta gra na mnie wpływa i ja muszę właśnie odpowiedzieć na to w sensowny sposób.
Mhm. I tak naprawdę z tego względu to w ogóle mogę stwierdzić, że po prostu gram tak sobie go with the flow, prawda?
Mhm. Da się, da się, ale, ale, ale myślę, że im bardziej tak, ale im, im więcej, im bardziej myślę, intuic-, jakby intencjonalnie podchodzę do rozgrywki i, i, i naprawdę staram się wycisnąć z tego jak najwięcej, tym więcej ta gra przynosi e, pożytku i przyjemności, nie?
Przegram raczej, ale, ale zagram. Także podsumowując, Kamienna Mandala e, naprawdę bardzo przyjemna, przyjemne myślenie, e, fajny sposób punktacji, wykonana też naprawdę spoko, e, to wygląda ładnie, kolorowo i, i interakcja między graczami jest też na fajnym poziomie, takim właśnie, że tu aż tak dużo sobie nie przeszkadzamy, bo trochę opcji jest troszeczkę za dużo, ale już wyścig kto pierwszy i misje ukryte i tu premie sprawia już, że rzeczywiście jest to poczucie, że tam weź się.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Tutaj też się często bijemy o tę premię, tak? Bo zdobycie dwóch punktów jest duże.
No dokładnie, dokładnie. I obserwuję, kurczę, ja coś ci odblokuję, czy ty coś mi.
Tak. Myślę, że tutaj nie wiem, jaki jest plan, ale naprawdę jest, myślę, fajne miejsce na to, żeby zmieniać planszę.
To prawda też, że mogłyby na tych planszach te punktacje być inne, e, aczkolwiek te, które są jakby w swoim założeniu mi się podobają, bo one wprowadzają różnorodność i, i fajnie się te rzeczy łączy, także
Tak. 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 Tak, tak, tak. Ale myślę, że nawet można by tu pokombinować coś z zupełnie innym systemem, nie?
oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Bo jakby opcji jest mnóstwo.
To prawda.
Kamienna Mandala polecamy. Yy, I tym się chyba dzisiaj z wami żegnamy już.
Tak. Ja uciekam odebrać żonę ze szpitala.
O.
I no niedługo tak.
Właśnie teraz, zaraz?
Tak, tak, tak. Także ja jestem jeszcze, jeszcze to jest ostatnie, widzicie mnie jeszcze teraz wyspanego, e, ładnego, prawda, i takiego pełni sił.
Co?
No przystojnego miałem na myśli.
A to się zmieni po, po, jak, po tym, jak się dziecko wprowadza do domu?
No nie wiem, jak nas, czy nas Maja zaora, czy nie, nie wiem jaka jest sytuacja.
A, okej.
E, no ale, no ale zobaczymy. Jakby to jest dla mnie zupełnie nowy rozdział, nie wiem, co się będzie działo. Nie wiem, co się będzie działo. Czy ja już będę jakimś zgredem, nie będę grał w planszówki nigdy, bo Maja nie pozwoli, czy co.
Mm.
Nie, ja będę trzymał po prostu ten na ręce i gramy, no.
Przemo, masz już Basię, Basia w zoo. To już jest pierwsza gra, którą możesz się z nią odpalić. Może nie, nie, nie dzisiaj.
To prawda. Mhm.
<laughs> Nie dzisiaj, ale wprowadzać.
Może i pokażę coś tam, wiesz. Łukasz, ty mieszkasz też blisko, więc ja ci czasami mogę, rozumiem, Maję podesłać, tak podrzucić jak Mojżesza trochę, czy nie?
Na planszówki?
Na dzień, dwa. No, jak ty masz tam tyle dzieci, się nie kapniesz nawet.
To powinno działać, Przemo, w drugą stronę, jeżeli w ogóle.
Że ja biorę twoją trójkę?
Widzowie, ym, wi-
Kto chce się zająć naszymi dziećmi? <laughs> Niech pisze w komentarzu.
ja, my chcemy.
Tak, ja chcę, ja chcę się, bo jeszcze opieka społeczna zaraz zadzwoni.
No właśnie, no właśnie.
Ajajaj, sam sobie narobiłem kłopotów.
A jeszcze, jeszcze nawet...
Przepraszam, Iza. Nie otwieraj drzwi. <laughs>
Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Hej.
Cześć.